siedemnasta.
Maile Dworczyka znów zamiecione pod dywan. Pod dywan grzmi opozycja.
Sejmowa Komisja Obrony Narodowej miała wyjaśniać sprawę doniesień ministra na temat stanu armii i pieniędzy wyrzucanych w błoto za czasów Antoniego Macierewicza.
Wiceszef resortu obrony Wojciech Skurkiewicz stwierdził, że nie będzie komentował maili publikowanych na rosyjskich portalach.
Ministerstwo Obrony Narodowej w żaden sposób nie odnosi się do tych informacji, które są zamieszczane na reglamentowanych przez Moskwę portalach społecznościowych.
Dalsza dyskusja jest bezprzedmiotowa. I zamykam posiedzenie komisji. Dziękuję Państwu.
To jest próba unikania odpowiedzialności. To jest próba zami- zamiatania sprawy pod dywan.
To jest uciec od odpowiedzialności. Szczury po prostu.
W mailach Dworczyk miał stwierdzić, że polityka resortu obrony za czasów Macierewicza powoduje, że wywalamy dziesiątki milionów złotych w błoto.
To może być jak tsunami, ostrzegają eksperci. Jak podaje Światowa Organizacja Zdrowia, Omikron w ciągu najbliższych dwóch miesięcy zakazi połowę Europejczyków.
Według Ministerstwa Zdrowia ten wariant koronawirusa zacznie dominować w Polsce pod koniec stycznia. Dziennie może być ponad sto tysięcy nowych zakażeń.
Będzie potrzeba nawet dwa lub trzy razy więcej łóżek niż dziś. Jak się szykuje do tego Wielkopolska, sprawdziła reporterka Radia ZET Danka Woźnicka.
Na oddziały covidowe nie będą przekształcane te, które leczą chorych między innymi na nowotwory, serce czy udary.
Ludzie chorują, mało tego umierają, także na inne choroby. Więc staramy się tutaj pewien balans zachować.
Mówi Agnieszka Pachciarz, dyrektor Wielkopolskiego Oddziału N F Z. Ponownie rozbudowany ma być szpital tymczasowy w Poznaniu. Chorymi zajmą się też szpitale powiatowe. Wszędzie ogromnym problemem jest brak personelu.
Liczba zgonów na COVID od początku pandemii przekroczyła właśnie sto tysięcy osób. Skocznia w Zakopanem już otwarta dla zawodników. Nie było to takie oczywiste, bo w stolicy Tatr jest odwilż i był problem ze śniegiem.
Z tego powodu w miniony weekend odwołano zawody FIS Camp. Jak mówi Radiu ZET dyrektor konkursów Pucharu Świata w Zakopanem Wojciech Gumny, sytuację udało się jednak opanować.
Dostałem raport, że skocznia jest przygotowana do zawodów Pucharu Świata. Odbyły się treningi niektórych zawodników z naszej kadry. Są bardzo pozytywne opinie. Pod względem śniegu na pewno nie zabraknie go. Skocznia będzie gotowa.
Konkursy w Zakopanem już w najbliższy weekend, a więcej o tym w rozmowie z naszym gościem. Zapraszam, Michał Korościel.
A gościem Radia ZET jest Jan Winkiel, sekretarz generalny Polskiego Związku Narciarskiego. Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry, Michał, dzień dobry Państwu.
Za trzy dni rozpoczyna się weekend z Pucharem Świata w skokach narciarskich w Zakopanem. dziesięć tysięcy biletów do wzięcia. Ile jeszcze zostało?
No, z tego co wiem, zostało jeszcze w granicach trzydziestu do czterdziestu procent biletów. Ta sprzedaż ruszyła bardzo od poniedziałku tak naprawdę. Myślę, że ludzie też czekali na informacje, co z obostrzeniami, czy będą kibice dopuszczeni. Także sprzedaż się bardzo napędziła w ciągu ostatnich tych dwóch dni.
Skocznia w Zakopanem pomieści trzydzieści tysięcy kibiców mniej więcej. Dlaczego biletów jest tylko dziesięć tysięcy?
To były troszeczkę takie działania profilaktyczne, które okazuje się, że miały sens koniec końców. Tutaj lokalny komitet organizacyjny przy Tatrzańskim Związku Narciarskim stwierdził, że sprzedając bilety w październiku dużo bezpieczniej będzie uruchomić tylko i wyłącznie trzydzieści procent na wypadek, gdyby pojawiły się jakieś obostrzenia. Wtedy nie będzie takiego wielkiego kłopotu z zwrotami tych biletów, z szukaniem klucza, w którym powinniśmy zwracać te bilety. Także tutaj uznali, że trzydzieści procent to jest ta realna liczba, którą można faktycznie sprzedać. Szczególnie, że też obserwowaliśmy, jak wyglądała mniej więcej sprzedaż biletów na Puchar Świata w Wiśle i że te bilety bardzo dużych ilościach sprzedawały się na ostatnią chwilę. Więc wiedzieliśmy, że jeżeli obostrzenia by się zmieniły, można byłoby wpuścić więcej kibiców w bezpieczny sposób, to wtedy byłaby dalej możliwość poszerzenia tej liczby. No, okazało się, że to trzydzieści procent jest akurat optymalną ilością na taką ilość, także dostaliśmy zgodę na przeprowadzenie imprezy masowej.
Dobrze, podsumujmy. dziesięć tysięcy może być maksymalnie. Z tych dziesięciu tysięcy zostało jeszcze parę tysięcy do kupienia. Czyli sprzedaż nie idzie tak dobrze jak w latach najlepszych, powiedzmy. Czy myślisz, że forma polskich skoczków w bardzo dużym stopniu przekłada się na zainteresowanie biletami, czy takich wniosków byś nie stawiał?
No i ja myślę, że to się trzy rzeczy tak naprawdę złożyły. Pierwsza, no bo ja troszeczkę patrzę z perspektywy i Pucharu Świata w Wiśle, i Pucharu Świata w Zakopanem, więc mamy tą skalę porównawczą.
Mhm.
Pierwsza to jest na pewno kwestia pandemiczna, czyli to jest kwestia samych restrykcji.
Mhm.
Znacznie zmalała ilość biletów biznesowych. Kiedyś jednak firmy kupowały dość sporą ilość tych biletów. Tu w Zakopanem to było prawie sześćdziesiąt procent.
Mhm.
Teraz ze względu na brak możliwości organizacji takich wyjazdów pracowniczych czy dla klientów, no to ta pula biletów odpadła. No, forma naszych zawodników na pewno to też nie jest coś, co napędza tą sprzedaż. Zawsze przy okazji tego turnieju czterech skoczni, gdzie nasi zawodnicy pokazywali się z dobrej strony, dodatkowo mieliśmy impuls, taki booster dotyczący zakupu biletów, bo faktycznie no, każdy to oglądał. Siedzieliśmy wszyscy z zapartym tchem i śledziliśmy wyniki naszych zawodników z radością patrząc. No, teraz tej radości nie ma, teraz mówimy o nadziei. Z nadzieją, nadzieją nie napędza się na pewno sprzedaży biletów.
Dobrze, Janku, porozmawiajmy o restrykcjach. Na co muszą się przygotować ci kibice, którzy tam przyjadą? Oni muszą mieć maseczki, oni muszą daleko od siebie stać, oni muszą cokolwiek, czy muszą mieć yy, paszporty covidowe. Jak to będzie?
No tutaj my wyszliśmy z założenia zgodnie z zaleceniami sanepidowskimi, żeby każdy kibic będzie miał półtora metra przestrzeni, czyli ilości kibiców w poszczególnych sektorach zakładają faktycznie zachowa- możliwość zachowania tej odległości. Apelujemy, i to jest taki nasz apel jako organizatorów, żeby w tych punktach, gdzie zachowanie półtora metrowego dystansu będzie utrudnione, czyli bramy wejściowe, czyli toalety, jednak nosić maseczki.
Mimo tego, że nie ma takiego obowiązku ustawowego, no to tutaj musimy wszyscy pamiętać, że to nie chodzi tylko o nasze zdrowie, ale ogólnie o, o bezpieczeństwo ogółu. Ja myślę, że to też jest ważne z perspektywy pokazania tego, że imprezy masowe mogą też być bezpieczne i, i tutaj faktycznie, jeżeli będziemy wszyscy świadomi i odpowiedzialni, to jest większa szansa, że mm, nie wiemy, kiedy pozbędziemy się, kiedy zwalczymy pandemię, ale że będziemy mogli z nią żyć choć troszkę normalniej lub w zbliżony sposób jak dwa lata temu.
Mhm. Dobrze, przejdźmy do strony sportowej. Kamil Stoch został w połowie wycofany z turnieju czterech skoczni, wrócił do Zakopanego. Teraz napływają do nas informacje, że Kamil Stoch zaczął skakać w Zakopanem i podobno jest już nieźle. Jak to jest naprawdę?
No i ja wczoraj podglądałem troszkę trening, nie ukrywam, że ciekawość mnie zżarła i jednak e, mimo tego, że tam trenerzy apelowali o spokój, to stanąłem sobie gdzieś krajczkiem. Na pewno to, co było super, to Kamil jak mnie zauważył, to od razu pomachał. Widać było mm, w jego ekspresji taki nawet nie spokój, tylko taką radość. I, i to jest jakby pierwszy pozytywny akcent, bo on faktycznie, że na tym turnieju czterech skoczni, czy to w wypowiedziach do dziennikarzy, czy nawet gdzieś tam w rozmowach ze sztabem, sprawiał wrażenie po prostu zmęczonego. Więc to jest pierwszy, najważniejszy element, bo wiem, że Kamil umie skakać, a w przypadku skoków narciarskich głowa jest niezwykle ważna, e, więc to, to, to był już dobry akcent.
Mhm.
E, Rozkręcał się powoli, no ale jak już się rozkręcił, to dwa ostatnie skoki, które wykonał na wczorajszym treningu, to były takie skoki, które naprawdę, no uśmiech na twarzy się pojawiał. Zresztą Kamil nawet z radością wymachnął rękami, to wyglądało troszkę jakby to był start Pucharu Świata, więc no, ja się naprawdę uśmiechnąłem i, i wieczorem gdzieś tam z radością pomyślałem sobie, że może w końcu nie zakładam, że tutaj będziemy mieli pięciu zawodników w topowej dziesiątce, ale tutaj troszkę ustabilizowany Piotrek, tutaj Kamil z jakimś takim dobrym przekazem, Dawid przed swoją publicznością. No tak jest nadzieja, że, że, że to faktycznie idzie do góry, no bo wiemy, czas ucieka, cel jest jasny. Hmm, optymalna forma podczas Igrzysk Olimpijskich, jak najbardziej zbliżona do tego, czego wszyscy się spodziewaliśmy.
Mhm.
No i tak jak mówię, tutaj Kamil wyglądał jak na przykład w Klingenthal i to jest super.
Dobra, ale powiedz, czy Kamil jest już przekonany co do startu w Zakopanem, bo jeszcze parę dni temu mówiło się, że nie wiadomo, czy Kamil wystartuje w Zakopanem, bo tak jak mówisz, celem są igrzyska w Pekinie. Teraz to już jest na sto procent pewne, tak, że będzie w Zakopanem Kamil skakał.
Tak jest. Myślę, że jakby ten wczorajszy trening nie wyszedł, czy Kamil źle by się na nim czuł, byłby zmęczony, albo te skoki by zupełnie nie wyglądały dobrze, trzeba byłoby wrócić na mniejszą skocznię i start w Zakopanem, po prostu minął, mijałby się z celem, bo on nie miałby szkoleniowo żadnego, żadnej zasadności. Kamil porozmawiał ze sztabem szkoleniowym i ustalili, że tak, że startuje, że, że widzimy się w weekend.
W weekend mamy jeden konkurs drużynowy, jeden indywidualny i kwalifikacje do tego indywidualnego w piątek. Ilu Polaków wystartuje w tych kwalifikacjach, to już wiemy?
Planujemy komplet, ale tutaj jeszcze sztab szkoleniowy chce ostatnie rzeczy przedyskutować, więc jutro po treningu opublikujemy pełny skład.
Dobrze. Janku, konkurs drużynowy. Niedawno mieliśmy taki w Bischofshofen. Reprezentacja Polski zajęła piąte miejsce. Czy wziąwszy pod uwagę formę naszych skoczków, takie piąte miejsce w Zakopanem znowu brałbyś w ciemno, czy apetyty po tym, co wyrabia Kamil Stoch, trochę wzrosły?
No, pytanie, czy mówimy tutaj o rozsądnym wyborze, czy o takim wyborze z perspektywy kibicowskiej, bo z perspektywy kibicowskiej <laughs>
Nie, nie chcę, nie chcę żadnych rozsądnych wypowiedzi. Po co nam rozsądek? Janek.
no to ja liczę na trójkę. Ja liczę na trójkę i zakładam, że ta trójka jest w naszym zasięgu, bo tutaj gdyby faktycznie dołączyć Kamila z formą sprzed kryzysu <laughs> po Mistrzostwach Polski, na przykład z Andrzeja Stękały, no to walczylibyśmy o to trzecie miejsce, o drugie w zasadzie, bo tam te odległości pomiędzy drugim a czwartym były znikome, to jeden cztery punkty, jeśli dobrze pamiętam.
Mhm.
Także ja naprawdę wierzę w to, że jesteśmy w stanie powalczyć z Zakopanem o miejsce na podium. I pamiętam takie sezony, gdzie stanęliśmy na podium tylko w Zakopanem, a potem drugi raz stanęliśmy na imprezie głównej drużynowo na podium, więc ja liczę na to, że to może być kolejny taki sezon.
Mhm. Skład na drużynówkę twoim zdaniem? Moim zdaniem Żyła, Stoch, Kubacki i nie wiadomo kto czwarty. A ty już wiesz kto czwarty, czy może ta trójka wcale nie jest pewna?
Pytasz o igrzyska czy o Zakopane?
Nie, o Zakopane, o igrzyska jeszcze nie, bo na igrzyskach to może być Wąsek, Wolny, Kot i Hula, także to się może wszystko pozmieniać.
E, Myślę, że decyzja po kwalifikacjach, ale gdybym miał obstawiać, to raczej Kamil, Piotrek, Dawid i Paweł Wąsek.
No dobrze, Jan Winkiel, sekretarz generalny Polskiego Związku Narciarskiego, jest gościem Radia ZET. Teraz przenosimy się na naszego Facebooka, na YouTube'a i na radio zet kropka p l. Proszę być z nami. Dobra, Janku, porozmawiajmy o pozostałych naszych e, zawodnikach. Mówiłeś, że Piotrek trochę się stabilizuje, a co się dzieje z, z Dawidem? Bo w Bischofshofen był już taki moment, że zaczęliśmy mówić głośno, oho, wraca dobry Dawid, to już wygląda coraz lepiej, a później znowu było słabiej. Czy my mamy prawo oczekiwać, że ten Dawid jest na, na dobrej drodze, czy, czy za bardzo łapczywie oczekujemy tego światełka w tunelu, patrząc na jego formę?
Ma, mamy, bo wygląda lepiej niż wyglądał i, i to na pewno jest taki znak, który mówi, że e, idzie w dobrą stronę i że możemy oczekiwać, że będzie tylko i wyłącznie lepiej. Ja się śmieję, że ten sezon to jest taki roller coaster dla wszystkich, nie tylko dla kibiców, ale dla zawodników, bo w momencie, w którym jeden zawodnik zaczyna się stabilizować i wchodzić na pewny poziom, to drugi zaczyna gdzieś tam skakać trochę gorzej. No tak było, że jak Dawid zaczął się stabilizować, no to nagle Piotrek zaczął wyglądać źle. Teraz Piotrek zaczął <laughs> wyglądać stabilnie na, na miejsce w top dziesięć, no to troszeczkę Dawid przyhamował. U Dawida faktycznie widać, że już sporo tych błędów udało się wyzbyć. Mocno popracował nad pozycją dojazdową. Teraz jeszcze ten, no, no wyjście z progu jakby jest kluczowe, bo to, to jest problem, który to pchanie, to jest problem, który w zasadzie pojawia się u naszych wszystkich skoczków.
Ja myślę, że Dawid jest też na tyle doświadczonym zawodnikiem, że on już jak potrafił teraz odnaleźć w ciągu ostatnich dwóch tygodni, tam dziesięciu dni, pięć sześć dobrych skoków, to on teraz już będzie stabilizował się na tym poziomie, bo, bo to najtrudniejsze jest znaleźć błędy w samej pozycji. Jeżeli się zawodnik ich nie czuje, no to wtedy trudno się ich pozbyć. A tutaj Dawid je znalazł, bo już pokazał, że te skoki potrafiły wyglądać nieźle. Jasne, jakbyś tam szukać szczegółów i doczepiania, to błędów dalej pewnie było sporo i, i wyeliminowanie ich wszystkich przed samymi igrzyskami byłoby ciężkie, ale nawet przy zwycięskich skokach na Igrzyskach Olimpijskich mogą się pojawić błędy, bo idealne skoki się w zasadzie nie zdarzają. I ja wierzę w to, że Dawid jest znacznie bliżej optymalnej dyspozycji niż był na początku sezonu.
Dobrze, czy sztab trenerski cieszy się pełnym zaufaniem Polskiego Związku Narciarskiego? Podejrzewam, że powiesz tak, a tak naprawdę nie do końca tak jest. Co ty na to?
Yy, powiem tak i tak jest. <laughs> Chociaż teraz śmiałem się, że można, bo mam nadzieję, że to się nie skończy jak sytuacja niedawno z Jagiellonią Białystok, gdzie chyba pani prezes oznajmiła, że trener jest niezagrożony i nie skończyła wywiadu, jak się okazało, że, że został zdymisjonowany.
<laughs>
Nie, nie, u nas, u nas tak faktycznie nie jest. Dla pocieszenia powiem, że do igrzysk planujemy tylko jedno posiedzenie zarządu, podczas którego będziemy akceptowali skład olimpijski, więc nie mamy już kiedy zwolnić trenera, nawet jakbyśmy chcieli. <laughs>
Dobrze, jak ci się podoba ten model z tymi trzema trenerami tak naprawdę? Bo to jest model trochę inny niż ten za czasów Horngachera. Tam był Horngacher, jeden wódz i ludzie, którzy mu pomagali. A tutaj teoretycznie, tak moim zdaniem, wodzem jest Doleżal, ale e, role pana Sobczyka i pana Maciusiaka też są bardzo poważne. Czy zrzucanie winy, nazwijmy to szumnie, za taką formę polskich skoczków wyłącznie na barki Doleżala jest okej, czy powinno się ją zrzucać, jeżeli już musimy, na barki każdego z tych panów w, takiej samym, w takim samym stopniu?
Jest okej, bo Dodo, trener Doleżal jest trenerem głównym i to on odpowiada w stu procentach za ten wynik. Forma pracy, która została wybrana przez niego, to jest jego tryb. On, on też chce pracować, on jest takim typem człowieka. Ja to rozumiem, bo ja sam mam bardzo podobny tryb pracy. Ja wolę pracować raczej dyskusją, rozmową i budowaniem wspólnym niż takim dyktatorskim systemem. To, czy to się sprawdza, czy się nie sprawdza, no to tak naprawdę możemy oceniać dopiero po zakończeniu sezonu. Zeszły rok był najlepszy, ten rok jest od dwa tysiące szesnastego roku w zasadzie najgorszy. Ja myślę, że Dodo nigdy nie będzie stosował innego trybu pracy też, bo on jest takim tego typu człowiekiem. To nie jest natural born leader, to jest jednak człowiek, który ciężką pracą będzie krok po kroczku budował sobie ten system, a zwalanie winy na asystentów no, nie ma sensu i nie ma prawa tak naprawdę, ponieważ to on jest e, kapitanem. Jeżeli zacznie nam tonąć okręt, to on może wiedzieć, kto popełnił błąd w jego sztabie, ale my wszyscy będziemy zawsze oceniali tylko jego.
Dobrze, czy po Igrzyskach Olimpijskich yy, będą jakieś poważniejsze ruchy w Polskim Związku Narciarskim? Wiemy, że powoli kończy się kadencja prezesa Apoloniusza Tajnera i nowej już nie będzie, bo tak stanowi prawo od jakiegoś czasu. Co oprócz prezesa się zmieni?
No tak naprawdę jak zmieni się prezes, zmieni się zarząd, bo wybory są nie tylko na prezesa, ale także na członków zarządu, może się zmienić wszystko. Równie dobrze możemy w przyszłym roku stać się związkiem, który stawia tylko i wyłącznie na freestyle snowboardowy i narciarski, bo tacy ludzie będą wybrani do zarządu i na prezesa. To, co my się staramy zrobić jako obecny zarząd, to przygotować jak najlepszą sytuację w wszystkich grupach i zapewnić jakąś ciągłość szkolenia, bo to jest najtrudniejsze w latach wyborczych. Faktycznie jeszcze jest, jest jakieś ryzyko zawsze jej zachwiania, no a wiem, jak to jest w sporcie. Tak naprawdę karuzela trenerska będzie kręciła się do tygodnia po zakończeniu Igrzysk Olimpijskich, a później raczej już na rynku zostają dogrywania, jakieś ostatnie rozmowy.
Mhm.
Co się będzie działo? Mamy tak naprawdę w wszystkich dyscyplinach parę pytań, parę znaków zapytania i to z różnych powodów. Czasami wyniki sportowe nie są odpowiednie, czasami trenerzy twierdzą, że wyczerpali swoją misję. Mamy trenerów, których też chcą gdzieś podkupywać inne kraje, więc ta sytuacja jest dość dynamiczna. Jak miał powiedzieć, coś się zmieni, no to myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach uda się zachować to, co jest teraz, a to dziesięć procent to będzie raczej taka pozytywna wymiana.
Dobrze, kto będzie prezesem Polskiego Związku Narciarskiego? Bo mówiło się, że Adam Małysz to już pewniak, teraz mówi się, że niekoniecznie. Ty startujesz czy nie?
No, a broń Boże.
Czemu?
Nie, nie, ja zdecydowanie nie, ale nie, ja się nie nadaję do takich rzeczy. To jest do pracy komputer, Excel, arkusze, to jest mój klimat. Ja twierdzę, że Adam jest idealnym kandydatem i przy tym możemy zostać. Nie widzę na razie w świecie narciarskim kogoś, kto mógłby pełnić tą rolę poza Adamem w tak dobry sposób.
Ale
Także ja, brzydko mówiąc, będę go namawiał dalej.
przedstawiciele innych konkurencji, niekoniecznie skoków narciarskich, mówią, że jak zostanie Małysz, to już w ogóle będą tylko skoki i poza tym nic w Polskim Związku Narciarskim. Jak odpowiadasz na taką krytykę, na takie uwagi?
Jako że dzisiaj byłem na Mistrzostwach Polski w biegach narciarskich, a po naszej rozmowie wsiadam w samochód i pędzę do Szczawnicy na Mistrzostwa Polski w narciarstwie alpejskim, to odpowiem tak, jak oni odpowiadają faktycznie działacze, ludzie, którzy żyją tym sportem, trenerzy, e, zawodnicy, serwismeni, czyli ludzie, którzy tworzą pozostałe dyscypliny, a oni mówią wprost. Adam Małysz jako prezes to jest dobry wybór. Fajnie gdyby był, bo on jest byłym sportowcem, on jest człowiekiem, który pracował w strukturach. On to widział nie tylko z perspektywy zawodnika finansowanego, czyli zawodnika w P Z N-ie, ale także zawodnika indywidualnego, który jeździł w Dakarze i on czuje sport, a to jest dla nich najważniejsze.
Mm.
I to nie chodzi o to, że on, Adam jest na tyle świadomym, świadomą osobą, że on nagle nie stwierdzi, dobra, ja będę uczył serwismenów smarować narty.
Mm.
Tylko on wie, że musimy znaleźć osoby odpowiednie do tego, żeby każdy znała się na tej wiedzy specjalistycznej do danej dyscypliny.
I ja tu jestem pewny, że będzie bez wtopy, a jeżeli chodzi o inne dyscypliny, to myślę, że i narciarstwo alpejskie, i snowboard zrobiły pewien krok do przodu przez ostatnie cztery lata i na pewno tego nie można się pozbyć. Jeżeli chodzi o dyscypliny freestyle'owe, które przed chwilą wywołałem, no to w tym roku organizujemy pierwsze zawody od niepamiętnych czasów freeski. Od dwóch lat mamy pełnoprawny cykl Pucharu Polski w snowboardzie freestyle'owym. To są dyscypliny, które trzeba budować od dołu i tutaj ktokolwiek przyjdzie i będzie miał chociaż troszkę rozumu w głowie, to będzie wiedział, że to jest dobra droga i trzeba dalej nią podążać. Bo to nie są rzeczy, które są kosztochłonne, to są rzeczy, które e, tak naprawdę buduje się zaangażowaniem ludzi, zaangażowaniem klubów, zaangażowaniem zawodników i ich rodziców. My po prostu nie możemy przeszkadzać i próbować tworzyć jak najlepsze możliwości, przede wszystkim dostępu do infrastruktury. I tutaj jestem pewny, że mądry prezes, rozsądny prezes nie podejmie żadnej decyzji krzywdzącej dyscypliny.
Wiesz co, myślę sobie, że ryzyko związane ze startem Adama Małysza na prezesa Polskiego Związku Narciarskiego jest następujące. Polscy skoczkowie są w kryzysie, to na sto procent. I, I teraz spójrzmy, w jakim oni są wieku. Kamil Stoch i Piotr Żyła mają po trzydzieści pięć lat, Dawid Kubacki zaraz trzydzieści dwa. Tych młodych nie widać. I może sobie Adam Małysz myśleć tak, że nawet jak będzie działał wspaniale, to może się okazać, że będziemy mieli paroletni dołek. I historycy później ocenią to tak, nie patrząc już na szerszy kontekst, że dopóki był Tajner, to były sukcesy, to było wszystko. Przyszedł Małysz i nagle sukcesów nie ma. Czy Adam Małysz taką myśl może mieć w głowie, rozważając kandydowanie na stanowisko prezesa Polskiego Związku Narciarskiego?
Jestem pewny, że nie, ponieważ rozmawiając z Adamem, oboje widzimy, że to wcale nie jest tak źle, patrząc do tyłu. Jeżeli zobaczymy sobie nawet Kubę Wolnego, który wygrywał konkursy letniego Grand Prix, Andrzej Stękała, który wygrał konkurs Pucharu Świata, e, mamy Pawła Wąska. Przed nami tak naprawdę jest jeszcze e, parę lat, a to są e, młodzi zawodnicy. Tutaj, jeżeli sobie popatrzymy na e, Dawida, to dla niego kolejne igrzyska także będą bardzo, bardzo realne. Ja nie boję się, jasne, kryzysy są i to jest rzecz naturalna. Jak sobie spojrzymy przez pryzmat historii, to w zasadzie każda reprezentacja w ciągu dziesięciolecia miała jeden, dwa gorsze sezony. Nie boję się, że staniemy się drugą Finlandią, dlatego że na razie, na tą chwilę, dzięki wsparciu naszych sponsorów, czy to grupy Lotos, czy to grupy Azoty, dalej mamy możliwość takiego ciągłego finansowania, czyli jeden rok kryzysu w przypadku naszego związku nie oznacza dramatu. I to jest jakby bardzo ważne. Gdybyśmy mieli sytuację, w której musimy się komercyjnie bić przy każdorazowym kryzysie, no to wtedy bardziej bym się bał tego, że jako P Z N możemy mieć problem z kadrą skokową i z jakąś przyszłością. Tutaj jeden gorszy kryzys, jeden gorszy sezon tak naprawdę jest dla nas nauczką i możliwością kolejnego kroku. No, my szukamy w takim sezonie jak ten też pozytywów, bo szukamy jakichś informacji, rozwiązań, które pozwolą nam unikać takich sytuacji w przyszłości.
Ostatnimi igrzyskami olimpijskimi, na których polscy skoczkowie nie zdobyli medalu, były igrzyska w Turynie w roku dwa tysiące szóstym. Czy wydaje ci się mocno prawdopodobne, że te najbliższe mogą być takimi, o których powiemy, po szesnastu latach polscy skoczkowie znowu nie zdobyli medalu na igrzyskach?
Ja jestem optymistą, więc mam nadzieję, że nie, a że dzielę akurat pokój z kolegą, który na igrzyskach w Turynie był, to mam nadzieję, że nie będzie to, nie będą to kolejne igrzyska olimpijskie, na których nie zdobędziemy medalu. Mam za to nadzieję, że dorzucimy jeszcze jeden medal w innej dyscyplinie niż skoki narciarskie. Także ja jestem skrajnym optymistą.
Maryna, tak? Maryna Gąsienica Daniel chodzi ci po głowie.
No, nie ukrywam, że tak, faktycznie, chociaż jako w roli czarnych koni jednak naszych snowboardzistów też bym potraktował. No bo tam na przykład w weekend sytuacja, w której w Pucharze Świata w Scuol przegrał Oskar Kwiatkowski o dwie setki z Łoginowem, który wygrał później cały Puchar Świata.
Mhm.
Trochę szczęścia, no jednak tam są zawody równoległe, przygotowanie trasy. Nie wiem, jak będzie wyglądał gigant snowboardowy, ale faktycznie chłopaki mogą tam zaskoczyć, bo są świetnie przygotowani fizycznie. Jeżeli trasa nie będzie zbyt podkręcona, to myślę, że naprawdę jest tam duża szansa na spełnienie niespodzianki. No a Maryna, no Maryna się już ugruntowała w tej szóstce, trzy razy z rzędu szóste miejsce. Nie, nie dmuchajmy balonika, ale Maryna cztery lata temu powiedziała, że ona na kolejne igrzyska jedzie po medal i jak powiedziała, tak zrobiła, także
Dobra, Janek, jeszcze jedno, jeszcze jedno pytanie dotyczące tego, co się będzie działo w Pekinie pod względem covidowym. Czy wy się nie boicie tych wszystkich obostrzeń, restrykcji, testowania dzień w dzień, zwłaszcza że no w Polsce z tym jest ciężko, a Chińczycy są, powiedziałbym, trochę większymi służbistami niż, niż Polacy. Wiem, bo byłem na igrzyskach w Pekinie w dwa tysiące ósmym roku, wtedy nie było żadnego covida i tak każdy papierek trzeba było mieć. Czy was to trochę nie przeraża?
trochę przerażam. Na pewno to jest, może ja mam sporo obaw ogólnie, jeżeli chodzi o te igrzyska. To, z czego jestem bardzo zadowolony, to to, że pojawiła się informacja, co się dzieje po teście, po wyniku testu pozytywnego.
Mhm.
To jest taki podstawowy element, że będzie retestowanie i dopiero wtedy decyzja o ewentualnej kwarantannie, bo ja twierdzę, że pierwszym takim poważnym sprawdzianem na Igrzyskach Olimpijskich będzie dolecenie, bo sporo reprezentacji, tak jak widzieliśmy to, co się stało w narciarstwie alpejskim w ciągu ostatnich dwóch, trzech tygodni, to było tak naprawdę, no, koronawirus przetrzebił tą czołówkę Pucharu Świata.
Mhm.
Większość zawodniczek nie miała objawów, przechodziły je bez objawów, w większości dziewczyny, czy chyba wszystkie są zaszczepione.
Mhm.
No ale faktycznie, tak jak Maryna, która w ciągu trzech miesięcy dwa razy dostała pozytywny wynik, nie miała żadnych objawów, no ale myślę, że takich sytuacji przed Igrzyskami Olimpijskimi jeszcze parę będzie. W biegach narciarskich widzieliśmy analogiczną sytuację. Także pierwszym podstawowym celem jest dolecieć pełną reprezentacją do Chin. No a później na miejscu będzie też mała szansa, żeby się zarazić, bo reżim, który zostanie tam wprowadzony sanitarny, jest olbrzymi i, i tam nie, nie będzie za bardzo możliwości, żeby się gdzieś zarazić. Chińczycy bardzo o to dbają.
No z drugiej strony to będą niesamowicie ciężkie pod kątem mentalnym igrzyska. Tutaj ja myślę, że młodzi zawodnicy będą mieli bardzo duży kłopot z tym, żeby poradzić sobie wynikowo, no bo jednak mocne zamknięcie, bardzo restrykcyjne zasady poruszania się, żywienia się, testowania, to jest dodatkowe wyzwanie. Poza samym, samą kwestią sportową i walki czasami z, gdzieś tam z psychiką i z oczekiwaniami, z presją, dojdzie jeszcze jedno, jedna męczarnia z, no, z obostrzeniami, z tymi codziennymi testami.
Jan Winkiel był gościem Radia ZET. Bardzo dziękuję, Janku, życzę powodzenia w Zakopanem na igrzyskach i jak już kiedyś będziesz startował na prezesa P Z N-u za dwadzieścia lat, to też życzę ci powodzenia.
Za pierwsze dwie rzeczy dziękuję, a o trzeciej to proszę mi nie grozić.
<laughs> Jan Winkiel, bardzo dziękuję, do usłyszenia.
Trzymaj się, cześć.